ANTYKUNA.PL. Skuteczne odstraszacze na kuny i gryzonie. Ochroń skutecznie dom i auto. Kuny przegryzają membranę dachu i niszczą ocieplenie poddasza, robiąc przy tym hałas nad ranem i w nocy. Uszkadzają przewody i wygłuszenia silnika auta. Nie pozwól sobie na kosztowne zniszczenia. Skutecznym i niezawodnym sposobem na problem z kunami są ultradźwiękowe odstraszacze firmy ANTYKUNA.PL. Zamontujesz w łatwy sposób urządzenie i masz problem z głowy. Świadczą o tym liczby, ilu klientów nas wybrało. Ponad 50 tysięcy zabezpieczonych aut i ponad 100 tysięcy wyprodukowanych odstraszaczy. Postaw na skuteczne i sprawdzone odstraszacze antykuna.pl.
Po kilku nietrafionych zakupach innych producentów natrafiłam na odstraszacze firmy Antykuna. Bardzo prosty montaż i skuteczne działanie od razu po zamontowaniu urządzenia. Jestem bardzo zadowolona i spokojna.
To proste. Kup wybrane urządzenie. Załóż i masz pewność, że jest to skuteczne rozwiązanie Twojego problemu. Zabezpiecz swój dom, ogród, parking i auto przed kunami i gryzoniami. Odwiedź nas na www.antykuna.pl.